Witaj, albo raczej G'day, bo tak właśnie powitałby Cię mieszkaniec Australii. Zgodnie z obietnicą w końcu przedstawiam temat dla klasy ósmej. Cieszę się, że od tego momentu zaczynam nagrywać materiały dla klas ósmych, ponieważ moja przygoda z podróżami właśnie tu nabrała rozpędu. Choć jak kiedyś rozmawiałem z pewną osobą o Australii, to usłyszałem, że tak, tak, on też tam był i to nawet kilka razy. Ale nie samolotem ani statkiem, tylko autem. Jadąc przez Czechy raptem kilka godzin. Także wierzcie komu chcecie, ale nie jest to tak blisko. Odcinek ten udało mi się zrealizować przy współpracy z Magdą i Mariuszem z kanału Dobrze Pojechane. Link w opisie, oczywiście polecam. Filmy z mojej podróży wyglądają, jakby były nakręcone ziemniakiem, więc dziękuję za pomoc Magdzie i Mariuszowi.
Cześć, jesteśmy Magda i Mariusz z kanału Dobrze Pojechane.
Pozdrawiamy wszystkich widzów kanału Geografia S P, na którym dziś występujemy gościnnie.
Jeżeli ktoś z Was jest zainteresowany tematyką Australii i chciałby się dowiedzieć więcej na jej temat, zapraszamy na nasz kanał. Tam znajdziecie filmy z naszej półrocznej podróży dookoła tego fantastycznego kraju.
Pozdrawiamy i do zobaczenia.
Dzięki. Na początku kilka ciekawostek o tym niesamowitym kontynencie, yy, kraju, yy, kontynencie, kraju. Yy, tak naprawdę to o tym i o tym. Czyli o kontynencie i kraju, ponieważ Australią nazwiemy zarówno kontynent, jak i kraj, który zajmuje cały ten kontynent. Konkretnie rzecz biorąc, kraj to Związek Australijski, a z języka łacińskiego Terra Australis to po prostu ziemia południowa.
Daj suba, kliknij dzwoneczek.
Z rzeczy, które koniecznie chciałem zaobserwować, będąc na miejscu, to fakt, że w związku z tym, że to teren na południowej półkuli, to pozorna wędrówka słońca po niebie rozpoczyna się po prawej stronie, a kończy po lewej stronie. A nie tak jak u nas, że jeśli patrzymy na wschód słońca, to widzimy go po lewej stronie, a zachód po prawej stronie. Co więcej, w związku ze wspomnianą na pewno kilku, kilkukrotnie już siłą Coriolisa, woda w umywalce kręci się w przeciwnym kierunku niż u nas. Na obszarze Australii można by zmieścić większość państw europejskich. Ma szerokość ponad czterech tysięcy kilometrów.
A to tyle, co odległość z Moskwy do Londynu. Lot z Sydney do Melbourne to nie tak jak lot z Warszawy do Krakowa, ale raczej jak lot z Warszawy do Frankfurtu. I tak jak wielki jest ten kraj, tak wielkie są tutaj również pastwiska. Największe pastwisko ma dwadzieścia cztery tysiące kilometrów kwadratowych. Teren Anna Creek Station, bo tak nazywa się to pastwisko, jest większy od Izraela. Australia jest najmniejszym kontynentem, który trochę przypomina wyspę, choć tak naprawdę wyspą nie jest, skoro jest kontynentem. Oprócz tego jest to też najniższy, bo ponad połowa terenu to niziny, i najbardziej suchy kontynent. Niemal wszystkie rzeki to rzeki okresowe, które gwałtownie wzbierają po ulewnych deszczach, ale w porze suchej wysychają niemal całkowicie. Hmm, w takim razie to całkiem dobre środowisko dla niesporczaków, czyli organizmów, które opisywała moja asystentka w filmie o pustyniach gorących. Większość osób Australię kojarzy z gorącem, a okazuje się, że w zimie powierzchnia australijskich obszarów pokrytych śniegiem przekracza rozmiary Szwajcarii. Kiedy byłem w Australii na przełomie lipca i sierpnia, to cieszyłem się, że zabrałem ze sobą sporo ciepłych ciuchów. W Australii istnieje miejsce, z którego bliżej do kosmosu niż do najbliższego miasta. Choć może nie jest to zbytnia rewelacja, bo do kosmosu w linii prostej można powiedzieć, że mamy zaledwie sto kilometrów. I na koniec ciekawostki związane ze światem zwierzęcym. W Australii żyje więcej kangurów niż ludzi. Zwierzęta te są najbardziej rozpoznawalnym symbolem tego kraju, ale miejscowi czasem traktują go jak szkodniki. Kangury i emu nie potrafią chodzić do tyłu. Między innymi dlatego znajdują się w australijskim godle narodowym. Symbolizują naród idący naprzód. Australijczycy chyba jako jedyny naród świata zjadają zwierzęta ze swojego godła. Wyobrażasz sobie na przykład zjeść orła? Ja nie za bardzo, nawet jeśli byłby to orzeł czekoladowy. Mięso kangura można kupić w każdym supermarkecie w Australii. Sam kangur mm, z twarzy jest podobny raczej do nikogo. No może lekko do sarny. I podobnie też smakuje jego mięso. Jest ono lekko słodkawe i przypomina sarninę właśnie. Owiec też jest tu sporo. W Australii żyje ponad siedemdziesiąt milionów owiec. To trzy razy tyle, ile ludzi. Wielbłądów też tu nie brakuje. Jest ich więcej niż na Saharze. Szacuje się, że nawet ponad siedemdziesiąt pięć tysięcy.
To największa populacja dzikich wielbłądów na świecie. Zostały tu przywiezione przez kolonizatorów do pomocy przy budowie sieci kolejowych i sieci telegraficznej. Potem wypuszczono je na wolność. Dziś również one są uważane za szkodniki. Wielbłądy na mięso eksportuje się z Australii do Arabii Saudyjskiej. Przez wieki do Australii z różnych pobudek sprowadzano różne zwierzęta. Króliki, lisy, ropuchy czy świnie, które obecnie są poważnym zagrożeniem, ale nie dla człowieka, tylko dla australijskiej fauny i flory. Dzieje się tak, ponieważ nie ma tu naturalnych drapieżników, które mogłyby kontrolować ich populację. A jeśli o świniach mowa, to sama świnka Peppa nie za bardzo zna się na pająkach. W dwa tysiące dwunastym roku w Australii zakazano emisji jednego z odcinków Świnki Peppy, w którym opowiada ona, że pająków nie należy się bać. Natomiast dzieci w Australii muszą być świadome zagrożenia. Tego tajemniczego lądu poszukiwano na półkuli południowej w tak zwanym okresie wielkich odkryć geograficznych. W tysiąc siedemset siedemdziesiątym roku wyprawa Jamesa Cooka dopłynęła do wschodnich wybrzeży nieznanego i od tego momentu najmniejszego odkrytego kontynentu na Ziemi. Od tego też momentu znalazła się ona w strefie wpływów Imperium Brytyjskiego. Obecnie, co jest także wyjątkowe, cały kontynent zajmuje jedno państwo, tak jak wspomniałem, Związek Australijski, który to został utworzony w tysiąc dziewięćset pierwszym roku. Australia jest najmniejszym kontynentem na Ziemi. Jej powierzchnia wynosi siedem i siedem dziesiątych miliona kilometrów kwadratowych, co stanowi zaledwie pięć procent ogólnej powierzchni wszystkich lądów na Ziemi. W całości znajduje się na półkuli południowej. Najdalej na północ wysuniętym punktem Australii jest przylądek York. Z kolei na południe najdalej wysunięty jest przylądek Wilson Promontory. Oznacza to, że rozciągłość południkowa wynosi niespełna trzy tysiące dwieście kilometrów. Wschodnie i północne wybrzeża Australii oblewa Ocean Spokojny, a wybrzeża południowe i zachodnie wody Oceanu Indyjskiego. Australia ma raczej słabo rozwiniętą linię brzegową. Rzeźba terenu w Australii z racji na jej nizinne ukształtowanie jest raczej mało urozmaicona. W jej zachodniej części znajduje się największy region geograficzny, czyli Wyżyna Zachodnioaustralijska.
Charakterystycznym elementem ukształtowania powierzchni tej krainy geograficznej są rozległe obniżenia terenu, które zajmują półpustynie i pustynie. We wschodniej i północnej części regionu leżą pasma górskie zbudowane z odpornych skał. Sięgają one nawet do około tysiąca pięciuset metrów nad poziomem morza, ale najbardziej znany jest szczyt Ayers Rock, który przez aborygenów, czyli rdzennych mieszkańców Australii, zwany jest inaczej. Ale jak to było?
To jest Uluru, serce Australii, największy monolit na świecie. Jak widzicie, wznosi się za mną. Po przyjechaniu na, na miejsce dowiedzieliśmy się, że dziś może być jedna z ostatnich możliwości wejścia na szczyt. dwudziestego szóstego października tego roku definitywnie zostanie zamknięty ten szlak wiodący na górę. Jak kartka głosi tu, dzisiaj możliwe, że otworzą wejście. Jest dość ostro, dość stromo, ale jeśli będzie otwarte, na pewno spróbujemy wejść na szczyt.
O, dokładnie. Dzięki, Mariusz. A swoją drogą zazdroszczę wam, że jako jednym z ostatnich udało się wam wspiąć na ten monolit. W środkowej i wschodniej części lądu leży nizina środkowoaustralijska. Rozciąga się szerokim pasem od zatoki Carpentaria na północy po Wielką Zatokę Australijską na południu. Środkową część tego regionu zajmuje wielki basen artezyjski, do którego za chwilę wrócimy. Natomiast wzdłuż wschodnich wybrzeży Australii ciągnie się stary masyw wielkich gór wododziałowych. Stoki górskie są tam łagodne, a linię grzbietową tworzą wyrównane wierzchowiny leżące na wysokości od ośmiuset do tysiąca ośmiuset metrów nad poziomem morza. Najwyższym pasmem są Alpy Australijskie, przekraczające wysokość dwóch tysięcy metrów nad poziomem morza, w których znajduje się najwyższy szczyt Australii, czyli...
I'm currently walking up to the summit of Mount Kosciuszko, or Kosciuszko as some people would say.
A jeśli ktoś nie zrozumiał, to w sumie nic dziwnego. Mało kto w Australii jest w stanie poprawnie to wymówić. I ile osób, tyle nazw możesz usłyszeć. Dokładnie rzecz biorąc, jest to Góra Kościuszki o wysokości dwa tysiące dwieście dwadzieścia osiem metrów nad poziomem morza. Nazwę jej nadał Paweł Edmund Strzelecki, polski podróżnik, geolog, geograf, badacz, odkrywca i szlachcic. A mówią, że szlachta nie pracuje. Skoro wiesz, jak, na, jak nazywa się najwyższy punkt w Australii, to powinieneś również wiedzieć o jego najniższym miejscu, jakim jest jezioro Eyre, Eyre.
Air.
Air.
No właśnie, którego lustro znajduje się na wysokości od szesnastu do dziewięciu metrów pod poziomem morza. Ale skąd taka rozpiętość danych? Otóż zdarza się, choć rzadko, bo trzy do czterech razy na sto lat, że jezioro wypełnia się po brzegi w czasie ulewnych opadów deszczu. Natomiast raczej jest ono w większej części wyschnięte. Stąd też jego silne zasolenie. Posłuchaj teraz o klimacie Australii. dwudziestego drugiego grudnia na półkuli południowej rozpoczyna się astronomiczne lato, a słońce góruje wówczas nad zwrotnikiem Koziorożca pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Zwrotnik ten, czyli zwrotnik Koziorożca, dzieli Australię mniej więcej na dwie równe części. Tak więc położenie geograficzne Australii powoduje, że najcieplejszym miesiącem jest styczeń, a najchłodniejszym lipiec, czyli odwrotnie niż na półkuli północnej u nas. Pozostałymi czynnikami klimatotwórczymi są układ prądów morskich, zimny prąd zachodnioaustralijski opływający wybrzeże zachodnie i ciepły prąd wschodnioaustralijski płynący wzdłuż wschodniego wybrzeża. Zimny prąd utrudnia parowanie wody, a tym samym powoduje susze, które są powodem występowania pustyń na niemal całym obszarze Australii. A natomiast ciepły prąd sprzyja roślinności, ponieważ ułatwia parowanie wody i następnie deszcze w zachodniej części Australii. Jednak na wschodzie są wspomniane przed chwilą wielkie góry wododziałowe, które nie pozwalają wilgotnym masom powietrza przedostać się w głąb lądu. Ostatnim czynnikiem klimatotwórczym jest cyrkulacja atmosferyczna charakterystyczna dla strefy międzyzwrotnikowej i podzwrotnikowej. W Australii przeważają gorące i suche typy klimatu zwrotnikowego, występujące we wnętrzu lądu, jak i na jego zachodnich wybrzeżach. Na północy panują gorące odmiany klimatu podrównikowego z dosyć wysokimi opadami. Z kolei wybrzeża południowe są objęte klimatem podzwrotnikowym wilgotnym z również dosyć wysokimi opadami. Klimat Australii wpływa na pozostałe elementy środowiska przyrodniczego, a ich wzajemne oddziaływania warunkują powstawanie charakterystycznych krajobrazów na tym lądzie. Klimat zwrotnikowy, gorący i suchy Zajmujący największy obszar Australii, kształtuje również sieć wodną na tym kontynencie. Australia jest jednym z najuboższych w wodę kontynentów na kuli ziemskiej. Jedyną dużą, stałą rzeką Australii jest Murray, mająca źródła w Alpach australijskich. Wraz z największym swoim dopływem, rzeką Darling, tworzy największy system rzeczny na tym lądzie. Wróćmy teraz do basenu artezyjskiego. To nie jest taki zwyczajny basen, jaki znamy z Polski. Australia ma jednak znaczne zasoby wody słodkiej, znajdujące się w basenach artezyjskich właśnie. Powierzchnia tych basenów obejmuje około jedną trzecią kontynentu. Największym z nich jest Wielki Basen Artezyjski, leżący w środkowej części niziny środkowoaustralijskiej. O tym, czym jest studnia artezyjska, być może słyszałeś już na lekcjach o Afryce. Jeśli jednak nie, to zerknij na ten schemat. Nieckowate ułożenie warstw skalnych we wspomnianym basenie powoduje, że wody podziemne znajdują się pod ciśnieniem. Gdy leżąca nad nimi warstwa nieprzepuszczalna zostanie przewiercona, to wody te samoczynnie zaczynają wypływać. Wysokość opadów i ich roczny przebieg decydują o rozmieszczeniu naturalnych formacji roślinnych. Na północy tego kontynentu spotkać możesz lasy tropikalne, które są całkiem podobne do lasów równikowych, jakie znasz na przykład z Amazonii. Na północno-wschodnim wybrzeżu Australii zauważyć możesz lasy mangrowe namorzynowe. Jest to wiecznie zielona formacja roślinna występująca na wybrzeżach morskich w niemal całej strefie międzyzwrotnikowej, czyli również i tutaj. Są to lasy, które potrafią rosnąć nawet będąc oblewane przez słone wody oceaniczne, dzięki specjalnemu systemowi korzeniowemu. W środkowej części kontynentu, w klimacie zwrotnikowym suchym, występują pustynie i półpustynie. Zbiorowiskiem roślinnym typowym dla tych obszarów jest scrub, składający się z suchych krzewów eukaliptusowych lub akacjowych, tworzących zwarte zarośla.
Na południu kontynentu występuje klimat taki jak we Włoszech czy Grecji, czyli klimat podzwrotnikowy śródziemnomorski, gdzie lata są upalne i suche, a zimy raczej łagodne, ale z nieco większymi sumami opadów. Wytworzyła się tutaj roślinność sucholubna, twardolistna, często kolczasta, wiecznie zielona, czyli makia. Australia około pięćdziesiąt milionów lat temu oddzieliła się od prakontynentu Gondwany i cały czas pozostaje w odosobnieniu. Wprawdzie teraz zbliża się w kierunku Azji, ale ma na to jeszcze dobrych kilkadziesiąt milionów lat. Ten czynnik wpłynął na wielką odrębność flory i fauny na tym lądzie. osiemdziesiąt pięć procent gatunków roślin to endemity. Endemity, czyli organizmy występujące wyłącznie na obszarach o ograniczonym zasięgu i dostosowane do lokalnych warunków środowiskowych. Wczesne oddzielenie się Australii od pozostałych lądów, zwartość lądu, przewaga, przewaga obszarów, na których występuje suchy i gorący klimat, późne pojawienie się ssaków łożyskowych umożliwiły przetrwanie gatunków zwierząt, które wyginęły na innych kontynentach. Do osobliwych grup zwierząt należą stekowce i torbacze. Stekowce są prymitywnymi ssakami mającymi cechy gadów i ptaków. Są jajorodne, ale młode ssą mleko matki, tak jak inne ssaki. Zachowały, zachowały się dwa gatunki tych zwierząt. Dziobak, żyjący w wodach, o którym pierwsi kolonizatorzy mówili, że jest chyba największym dziwactwem matki natury, oraz kolczatka, która żyje głównie na terenach pustynnych. Torbacze australijskie natomiast mają wiele cech wspólnych z ssakami łożyskowymi, ale ich rozwój przebiega nieco inaczej. Zapłodnienie i początkowy rozwój płodu zachodzi wewnątrz ciała matki. Jednak dość wcześnie embrion opuszcza układ rozrodczy samicy i przenosi się do torby, gdzie przywiera do sutka matki i tam następuje dalszy jego rozwój. Torbacze, takie jak nadrzewne koale, na które niektórzy w Australii mówią, że jest to drager, ponieważ jedyne co jedzą to eukaliptusy, które to eukaliptusy mają właściwości silnie uspokajające. Czy też kangury to symbole Australii.
Występują tutaj w kilkudziesięciu gatunkach. Na przykład kitanka lisia, kangur olbrzymi, kangur rudy, kangur drzewny i inne. Bardzo rzadkie są workowate drapieżniki, takie jak diabeł tasmański czy też niełaz plamisty. Spośród gadów wymienić trzeba krokodyle, żółwie, węże i jaszczurki. Niezwykle bogaty i odrębny jest świat ptaków, do którego należą liczne odmiany papug i ptaki nielotne, emu oraz kazuary. Ssaki łożyskowe, na przykład drobne gryzonie czy nietoperze, dotarły do Australii dość późno, bo wraz z pierwszymi grupami kolonizatorów. Wyjątkiem są zdziczałe psy dingo, które przybyły na kontynent z aborygenami. Znacznie wcześniej, ale o aborygenach opowiem już następnym razem. Mówiąc o Australii, nie można zapomnieć również o Oceanii. Są to tysiące wysp na Oceanie Spokojnym, które podzielono na cztery regiony. Melanezję, Mikronezję, Polinezję oraz krainę Hobbita i Władcy Pierścieni, czyli Nową Zelandię. Większość z tych wysp znajduje się w strefie oddziaływania klimatu równikowego i zwrotnikowego. Występuje tu bujna roślinność i różnorodna fauna. Są to regiony niezwykle atrakcyjne turystycznie. W większości są to wyspy wulkaniczne. Wulkaniczne, czyli powstałe na skutek wynurzania się wzniesienia wulkanicznego nad powierzchnię morza. Często zdarza się, że w wygasłych wulkanach stożek wulkaniczny zapada się, ale dookoła wulkanu rozbudowują swoje kolonie koralowce, które mogą stworzyć tak zwane atole koralowe, jak na przykład atol Bora Bora, który jest koralowym atolem otaczającym powulkaniczny stożek. Wspomniane koralowce tworzą również wielką rafę koralową, która znajduje się na północy na Morzu Koralowym przy północno-wschodnim wybrzeżu Australii. Z informacji ostatnich wyczytałem, że rząd Australii coraz bardziej chroni te tereny, ponieważ są one bardzo zagrożone wyginięciem. Dziękuję za obejrzenie tego materiału do końca i polecam jeszcze raz kanał Dobrze Pojechane Magdy i Mariusza. A Tobie proponuję już teraz zacząć odkładać pieniądze, aby w przyszłości być może wybrać się w podróż do tego miejsca. Do usłyszenia.